Hejka moi kochani widzowie, dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, bo chciałabym Wam przedstawić moją rodzinę. No więc zapraszam do oglądania. No więc to jest moja siostra, Loren, ma dziesięć lat i ma swojego konia, który nazywa się Kora. To jest Lars. Nie należy on do mojej rodziny, ale postanowiłam, że Wam go przedstawię. To jest pomocnik moich rodziców. To jest moja mama, a to jest mój tata, których już znacie z poprzednich filmików. To jest Black, koń mojego taty, a to jest Karmel, koń mojej mamy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Zapraszam Was również na nowy kanał mojej koleżanki Luny. Link znajdziecie w opisie. Teraz już kończę. Do zobaczenia. Pa!